Zrozumienie wyzwań, przed jakimi stoi nasz kraj, wymaga szerszego, analitycznego spojrzenia. Dlatego częścią ruchu jest właśnie Instytut Strategii 2050, złożony z ekspertów opracowujących kluczowe programowe założenia we wszystkich obszarach. Wśród nich jest m.in. generał Mirosław Różański z Międzyrzecza. Wielu innych wysokiej klasy specjalistów, którzy doradzają nam merytorycznie na co dzień. Mamy wypracowany plan dla Polski, czyli rzetelne programy na edukację, ochronę zdrowia, gospodarkę, zieloną transformację energetyczną czy rozdział Kościoła od państwa.
Jako Stowarzyszenie Ogólnopolskie, ale również tutaj lokalnie realizujemy i realizowaliśmy bardzo wiele przedsięwzięć. Pozwolicie Państwo, że wspomnę chociażby o ekologicznych, czyli sprzątanie, czyli zakładanie łąk kwietnych, czy sadzenie drzew, chociażby na przykład w Parku Górczyńskim, ale też nie tylko.
Chciałabym też, korzystając z Państwa obecności, zaprosić wszystkich Lubuszan do współpracy z nami i do podejmowania działań przede wszystkim tych stowarzyszeniowych, społecznych, charytatywnych, ekologicznych.
Bardzo miło mi jest zakomunikować, że zbudowałyśmy struktury w województwie lubuskim i 14 listopada powstały dwa koła, koło północ i koło południe w naszym województwie, a w tej chwili jesteśmy właściwie w przededniu wyborów do Rady Regionu i struktur regionalnych.
Cieszę się, że jesteście tutaj razem, tak? Bo zwykle ten podział w województwie na Falubaz i Stal i północ i południe jest bardzo mocny. Ja mam nadzieję, że będziecie tutaj budowali rzeczywiście bardzo mocną i silną ekipę, która będzie reprezentacją Polski 2050 Szymona Hołowni i na te wybory parlamentarne, i na przyszłe wybory samorządowe, a przede wszystkim po to, żeby służyć regionowi, waszym miastom i wzmacniać nie tylko Gorzów i Zieloną Górę, ale też <clears throat> te wszystkie miasta, z których jesteście i z których będziecie, no bo ta ekipa oczywiście się będzie rozrastać.
Tak jak budowaliśmy swoją działalność w oparciu o aktywność, o sprzyjanie mieszkańcom, o budowanie miasta wygodnego, przyjaznego dla mieszkańców jako radni tutaj z klubu Kocham Gorzów, tak i teraz dalej będziemy kontynuować to dzieło we współpracy z zespołem, który według mnie jest naprawdę, są fantastyczni ludzie, którzy tutaj za mną stoją. Długi czas z Krzysztofem się przyglądaliśmy ich działalności i z przyjemnością się dowiedzieliśmy, że również zespół przyglądał się naszej działalności jako radnym. I ta obopólna współpraca również z Zieloną Górą. Tutaj jest z nami przewodniczący struktur zielonogórskich Darek Popławski, tak zobowiązuje się. <laughs> Tak, Darek też już wcześniej mi się zobowiązał do współpracy, także myślę, że tutaj naprawdę jesteśmy dobrym podkładem do nawiązania fantastycznej współpracy.
Jesteśmy zespołem przede wszystkim osób, które działają wcześniej, osoby w ruchu, później w stowarzyszeniu, czy też w partii politycznej, czyli też swoją pracą już pokazały, że są aktywne, ale będzie nam zależało na tym, żeby ta praca przyszła, pokazała, ile ktoś z nas może dać w przyszłej Radzie Miasta, czy to właśnie Gorzowa, czy powiatu, czy Sejmiku Województwa Lubuskiego. Mamy nadzieję, że właśnie tą pracą, którą się dzisiaj te osoby wykazały, to wszystko też zdeterminuje te osoby, że będzie faktycznie ta przyszła rada liczyła osoby, które wnoszą doświadczenie i przełoży to się na efektywność tych osób w pracy rad samorządowych.